To tylko kolejna niedziela w pięknej Portugalii.
Viver por ser simples, um dia para ser feliz.
Wcale nie. Polityczne trzęsienie ziemi. Ponownie. Trzecie wybory parlamentarne w ciągu 3 lat. Po tym, jak w marcu rząd się rozpadł, czy stary premier może znów zostać wybrany?
Viver por ser simples, um dia para ser feliz.
Od momentu, gdy zakończyły się zeszłoroczne wybory w Portugalii, rząd już stał na chwiejnym gruncie. Wówczas centroprawicowy Sojusz Demokratyczny AD, kierowany przez Luisa Montenegro, wygrał wybory, ale nie udało im się zdobyć większości ani utworzyć koalicji. Zamiast tego sklecono rząd mniejszościowy. Jedyną realną drogą do większości byłoby porozumienie ze skrajnie prawicową partią Chega, coś co Montenegro stanowczo wykluczył. Ta decyzja mogła ochronić centrowy wizerunek AD, ale pozostawiła Montenegro w kruchej pozycji, zmuszonym do negocjowania większości przy każdym pojedynczym projekcie ustawy, którą jego rząd chciał przeforsować. A potem zrobiło się jeszcze gorzej. Na początku 2025 roku media ujawniły, że Montenegro rzekomo nie zadeklarował w pełni swojego majątku oraz powiązań biznesowych swojej rodziny, w tym udziału w firmach mających kontrakty rządowe. Opozycja oskarżyła go o hipokryzję, zwłaszcza że AD prowadziło kampanię pod hasłami przejrzystości i uczciwego rządzenia. Ku zaskoczeniu wielu, Montenegro ogłosił w marcu głosowanie nad wotum zaufania, mając nadzieję uciszyć krytyków i odzyskać kontrolę. To przyniosło odwrotny skutek i to spektakularny. Wniosek został odrzucony stosunkiem głosów 137 do 87, co doprowadziło do upadku rządu zaledwie kilka miesięcy po objęciu urzędowania. Prezydent Marcelo Rebelo de Sousa odpowiedział, rozwiązując parlament i ogłaszając nowe przedterminowe wybory, które odbyły się w ten weekend. A więc kto wyszedł na prowadzenie? Na czele stawki znajduje się centroprawicowy Sojusz Demokratyczny AD Luisa Montenegro z wynikiem 32% głosów, co daje im 86 mandatów w parlamencie. Tuż za nimi Pedro Nuno Santos i Partia Socjalistyczna PS z poparciem 23%, zdobywając 58 mandatów. PS to główna siła centrolewicowa w Portugalii i dawna partia Antonio Costy, obecnego przewodniczącego Rady Europejskiej. Santos próbuje odbudować siły po zeszłorocznym upadku. Na drugim miejscu również z 23% uplasowała się skrajnie prawicowa partia Chega, kierowana przez André Venturę, co również przekłada się na 58 mandatów. To kolejny duży krok naprzód. Chega systematycznie zdobywa poparcie, promując twardy, nacjonalistyczny i antyestablishmentowy przekaz. Następna w kolejce jest Inicjatywa Liberalna IL z wynikiem 5,5% i 9 mandatami. Pod przewodnictwem Rui Rochy partia określa się jako gospodarczo liberalna, społecznie umiarkowana i zdecydowanie prorynkowa.
Potem mamy Livre, partię zielono-postępową kierowaną przez Ruia Tavaresa z wynikiem 4% i 6 mandatami. Koncentrują się głównie na polityce klimatycznej, sprawiedliwości społecznej i reformy demokratycznej. I na końcu Koalicja Demokratyczna Jedności, CDU, zdobywająca 3% głosów i 3 mandaty. To sojusz skrajnej lewicy między portugalską Partią Komunistyczną i Zielonymi. A więc to są wyniki. I dla tych z Was, którzy patrzą uważnie, żadna partia nie zdobyła większości. AD, które otrzymało najwięcej głosów, wciąż brakuje 30 mandatów i teraz musi znaleźć partnera do stworzenia działającego rządu. Istnieją tylko dwie realne opcje koalicyjne, AD i PS, razem mają 144 mandaty, oraz AD i Chega, również mają 144 mandaty. Ale jest pewien problem. Portugalia nie jest przyzwyczajona do wielkich koalicji, jak w opcji pierwszej. To kraj z długą historią dominacji dwóch partii, międzypartyjne porozumienia jak te, które widzimy w Niemczech, są tutaj niespotykane. To prowadzi nas do opcji drugiej, AD plus Chega. Jeśli patrzymy wyłącznie na zgodność ideologiczną, technicznie rzecz biorąc, to mogłoby zadziałać. Mielibyśmy wyraźną większość, ale politycznie to niemal niemożliwe. Zwłaszcza z Luisem Montenegro na czele AD. On sam jasno to wyraził, w jego własnych słowach.
Governarei se vencer as eleições e que não farei nenhum entendimento político com o Chega. Já tive até a ocasião de dizer que não é não e, portanto, não vale a pena insistirem com essa pergunta.
Następnie wyjaśnił dlaczego i wcale nie ogólnikowo.
Nós temos instituições partidárias diferentes, com princípios diferentes. E por uma questão de princípio, o PSD nunca alinhará com o entendimento político com alguém que tem políticas, opiniões muitas vezes xenófobas, racistas, populistas, excessivamente demagógicas. O Dr. André Ventura utiliza muitas vezes uma linguagem que não se compadece com aquilo que são os nossos princípios, não se compadece com aquilo que é a minha forma de estar na política. Ainda ontem teve a ocasião de dizer que o Partido Social Democrata era uma prostituta política.
To dość jasne przesłanie i jest tu też historia. Ventura był kiedyś członkiem PSD, tej samej partii co Montenegro, ale odszedł, twierdząc, że partia stała się zbyt miękka i założył Chegę, jako radykalniejszą, twardszą alternatywę prawicową. Od tamtej pory relacje między nimi są jawnie wrogie. Pozostaje jeszcze trzecia opcja. Kolejny rząd mniejszościowy AD, ale to oznaczałoby, że AD musiałby negocjować większość przy każdym głosowaniu, każdej ustawie, każdej reformie i każdym budżecie. A to teraz praktycznie niemożliwe, ponieważ socjaliści otwarcie powiedzieli, że nie ufają Montenegro i nie będą wspierać jego rządu. To ma ogromne znaczenie, bo bez ich wsparcia nie przejdzie budżet państwa w październiku, a to oznacza poważną niestabilność.
Portugalia ma w takich przypadkach mechanizm awaryjny, to znaczy Orçamento a duodecimos, prowizoryczny budżet, w ramach którego rząd może wydawać tylko 1/12 zeszłorocznego budżetu miesięcznie, dopóki nowy nie zostanie uchwalony. Ale bez zatwierdzonego budżetu Portugalia może stracić dostęp do kluczowych funduszy unijnych, bo nie będzie w stanie ani się do nich zobowiązać, ani ich współfinansować. A dla tych, którzy myślą, to może po prostu rozpiszmy kolejne wybory, to też nie wchodzi w grę. Portugalska konstytucja nie pozwala na organizowanie wyborów parlamentarnych na 6 miesięcy przed i po wyborach prezydenckich, które odbędą się w styczniu 2026 roku. Co więcej, prezydent już jasno zaznaczył, Portugalia potrzebuje stabilności, dlatego mało prawdopodobne, że zaakceptuje opcję trzecią. Więc realnie rzecz biorąc, wszystko sprowadza się do opcji pierwszej albo drugiej, a jeśli Montenegro nie poprze żadnej z nich, prezydent może być zmuszony wybrać i poszukać nowego premiera, który by to zrobił. Nowy rząd czeka ogrom pracy, a na horyzoncie widać dwa poważne wyzwania. Po pierwsze, imigracja. W 2018 roku Portugalia miała mniej niż 500 tysięcy legalnych imigrantów, według danych rządowych, ale na początku tego roku ta liczba potroiła się, przekraczając 1,5 miliona. Jednocześnie kraj zmaga się z kryzysem mieszkaniowym. W ciągu ostatniej dekady ceny nieruchomości i czynsze poszybowały w górę, częściowo z powodu napływu białokołnierzykowych obcokrajowców, w tym cyfrowych nomadów, którzy wypchnęli rynek daleko poza możliwości finansowe mieszkańców. Jeśli te problemy nie zostaną rozwiązane do końca kadencji tego rządu, Chega prawdopodobnie jeszcze bardziej się umocni, napędzana frustracją, presją ekonomiczną i hasłem odzyskajmy kontrolę. Pozostaje nam tylko czekać i obserwować. W tym filmie to było na tyle, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zostawić komentarza, a jeśli jesteś zainteresowany innymi treściami od naszego kanału, to możesz kliknąć w jeden z filmów wyświetlonych na ekranie. Do zobaczenia następnym razem.